Dominik Owsiu, czwarta klasa, liceum numer 10, świętej Marii Magdaleny. Jan Brzechwa, Kwoka. Proszę Pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła razem z gości, by nauczyć ich grzeczności. Osioł pierwszy wszedł, lecz przytem w progu garnek z Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę. Lewym rogiem kwoka gniewna i surowa zawołała: A to krowa! Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić? A to świnia! Przyszedł bar na grzędzie, siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś obie baranim rzekła. I dodała próżne słowa: Takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. "Czy tak woka, proszę pana, była dobrze wychowana?"